W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, jest ostatnia niedziela roku liturgicznego, która jest niedzielą eschatyczną, która ukazuje nam perspektywę życia wiecznego. Ale zarazem też, drodzy wierni, musimy rzeczywiście przyjrzeć się tej bardzo głębokiej treści, która jest zawarta w Ewangelii, której Pan nasz Jezus Chrystus poucza nas na bardzo wielu poziomach o rzeczach bardzo istotnych, abym powiedział nawet najistotniejszych dla nas. Przestroga, którą daje Pan nasz Jezus Chrystus, pierwszej rzeczy, w pierwszej kolejności odnosi, odnosi się do kary, która czeka lud wiarołomny, który dopuści się grzechu bogobójstwa w Jerozolimie. I dlatego też zapowiada Pan nasz Jezus Chrystus zniszczenie tego miasta, zniszczenie Jerozolimy. Ale zarazem ukazuje nam perspektywę powtórnego przyjścia Chrystusa w chwale i powołuje się na Stary Testament, przywołując tutaj proroctwo proroka Daniela o brzydocie spustoszenia zalegającej miejsce święte. Drodzy wierni, w tej całej głębi treści musimy rzeczywiście wyciągnąć naukę, która będzie pożyteczna dla nas, a nauka niewątpliwie jest dla nas bardzo aktualna. Otóż do czego się odwołuje Pan nasz Jezus Chrystus? Proroctwo Daniela, proroka, zostało wygłoszone podczas wielkiej tragedii ludu żydowskiego, kiedy zostali oni uprowadzeni przez króla Nabuchodonozora do niewoli do Babilonu. Prorok Daniel jest jednym z tych uprowadzonych, jako młodzieniec zostaje uprowadzony do Babilonu, tam zostaje wybrany do tego, żeby służyć na dworze królewskim i być doradcą króla Nabuchodonozora i jego następców. I on tam wygłasza proroctwa, które są też dodatkowym ciosem dla ludu, który i tak już jest mocno ukarany, ponieważ został uprowadzony do Babilonu, do ziemi niewoli, a zarazem zapowiada tam znowuż straszne rzeczy, które mają spotkać ten lud po tym, kiedy powróci do ziemi obiecanej, do ziemi świętej, kiedy odbuduje Jeruzalem, odbuduje świątynię. Oto zapowiada prorok Daniel, że ta świątynia zostanie sprofanowana, a ofiara codzienna, która była składana w tej świątyni, będzie zaprzestana. Drodzy wierni, te proroctwa bezpośrednio się spełniły w czasach machabejskich.
I tutaj w tym momencie chciałbym zachęcić was, drodzy wierni, do tego, żebyście sięgnęli po dwie księgi machabejskie, które dają nam dużo światła na czasy nasze. Otóż co się stało w czasach machabejskich? Ta historia, którą, do której zachęcam, ażebyście sięgnęli, nie jest tylko powtórzeniem tych chwalebnych dziejów narodu żydowskiego w walce o wiarę i swoją tożsamość, ale też jest wskazówką, jak my mamy postąpić, ponieważ analogia do naszych czasów jest bardzo jaskrawa. Cóż się stało w tych czasach machabejskich? Najpierw umieśćmy je konkretnie na osi historii. Czasy machabejskie to są czasy po Aleksandrze Wielkim. Czasy, kiedy powstaje nowe imperium Aleksandra, który podbija Babilon, Persję, podbija cały Bliski Wschód i podbijając te kraje, niesie kulturę i religię grecką na te tereny. Jest to czas pierwszej globalizacji, nazwanej wtedy, znaczy nazwanej przez historyków helenizacją. Otóż wszystkie narody, które zostają podbite przez Aleksandra i potem są poddanymi poszczególnych królestw wyrosłych na imperium Aleksandra, są niejako przymuszone, w wielu wypadkach nawet bez użycia siły. Po prostu ludzie dobrowolnie przyjmowali kulturę, język i religię grecką i stają się właściwie mentalnie, religijnie i kulturowo Grekami. Cały świat przyjmuje jeden język, jedną kulturę, jedną religię. Jest to niewątpliwie bardzo wygodne do tego, ażeby ten świat kontrolować, ażeby wszelkiego rodzaju ruchy, które by dążyły do pewnej niezależności, umieć spacyfikować w imię jedności tego świata, cywilizacji i tak dalej. I oczywiście częścią tego planu jest również Palestyna. Częścią tego planu jest właśnie naród żydowski, który jest również przymuszany do tego, ażeby odstąpił od swojej wiary. I o smutny losie wielu spośród Żydów dość chętnie i dobrowolnie przyjmuje te, żydows- te greckie obyczaje, grecki język i grecką religię. Król nakazuje, żeby każdy Żyd złożył ofiarę bożkom greckim, ażeby każdy Żyd w ten sposób utożsamił się z kulturą grecką. Smutne jest w tym wszystkim to, że również zostaje usunięty arcykapłan, który był prawdziwie świętym arcykapłanem, a na jego miejsce trafiają różnego rodzaju podejrzane typy, które kupują urząd arcykapłański u królów pogańskich, ale wykorzystują ten urząd nie ze zgodnie z jego przeznaczeniem do, te, do tego, żeby Bogu chwałę oddawać i lud umacniać w wierze prawdziwej, tylko wykorzystują do tego, ażeby właśnie helenizować Żydów. Jeden z takich arcykapłanów dostaje pozwolenie, ażeby wybudować efebion, gimnazjon. Okazuje się, jak pisze autor Księgi Machabejskiej, że kapłani na dźwięk trąby, która dochodziła z gimnazjonu, porzucali swoje posługi w świątyni i biegli do tego, żeby oddać się ćwiczeniom fizycznym na modłę grecką. Żydzi zaczęli się pozbywać znaków obrzezania, przynależności do narodu wybranego. Zaczęli prześladować tych wszystkich, którzy starali się zachować prawo, którzy posiadali księgi prawa, którzy próbowali zachować obyczaje i tradycje swoich ojców. I wtedy Matatiasz, ojciec braci Machabeuszy, widząc tą nieprawość, wewnętrznie się wzburzył, rozwalił ołtarz fałszywych bóstw, zabił apostatę Żyda, który chciał złożyć ofiarę, i rozpoczął powstanie. Do niego się przyłączali ci, którzy pragnęli pozostać przy wierze swoich ojców, pragnęli pozostać przy przymierzu pańskim i pragnęli pozostać przy swojej kulturze. I otóż on, Matatiasz, a potem jego synowie toczyli wojny, a do tychże dzielnych ludzi, ci, którzy rzeczywiście mieli serca szlachetne, się przyłączali. I drodzy wierni, byli mniejszością. Arcykapłan oskarżał ich o to, że są ekstremistami. Ściągał na nich wojska królewskie, ażeby ich wygładzić mieczem. A oni w gorliwości swojej walczyli o wiarę, o chwałę Bożą, o tradycję swojego narodu, nie szczędząc swojego życia. W tych księgach znajdziecie wiele przykładów męczeństwa, gdzie matka wysyłała siedmiu swoich synów na męczeństwo i sama oddała życie, gdzie stary, starzec Elizeusz wolał oddać w męczarniach życie, niż kalać się ofiarą bożków pogańskich. Drodzy wierni, w tych czasach dokonała się profanacja świątyni, bo oto załoga twierdzy, która znajdowała się obok świątyni, wciągnęła posąg Zeusa Olimpijskiego na teren świątyni jerozolimskiej, umieściła go nad ołtarzem, a na ołtarzu, który był poświęcony dla Jahwe, zaczęto składać ofiary nieczyste bogom pogańskim. Ustała wtedy ofiara czysta i rozpoczęło się odstępstwo Izraela. Drodzy wierni, tutaj widzimy tą rzeczywiście analogię bardzo, bardzo wyraźną do czasów naszych. Bo oto widzimy, że znowuż ten, ta globalizacja, ten nowy świat, nowy człowiek, nowa cywilizacja jest na tyle silna i propaganda jest na tyle mocna, że współczesne społeczeństwa, również katolickie, zaczęły ustępować wobec tego naporu. A co gorsza, arcykapłani wiary naszej ulegli tym standardom, przyjęli też standardy nowego, współczesnego człowieka i zaczęli głosić nową religię. Zobaczcie, zaniechano ofiary czystej i wprowadzono ucztę na to miejsce. Nie składa się w świątyniach naszych ofiary, która jest ponawieniem ofiary krwawej Pana naszego Jezusa Chrystusa, a składa się ucztę. Jest inna, inna religia. Została ona najpierw nazwana przez Pawła szóstego religią człowieka. Oto człowiek stał się tym najważniejszym. To nie już służba Bogu, nie oddawanie czci Bogu i troszczenie się o zbawienie dusz stało się treścią religii katolickiej, tylko hołd dla człowieka, wynoszenie godności ludzkiej, naiwna, naiwna ufność w, do, w dojrzałość i szlachetność natury ludzkiej, która doprowadziła do wielkiego upadku moralnego człowieka. W naszych czasach, czasach takiego postępu, czasach takiego oświecenia, człowiek stoczył się na niziny moralności. Właściwie utraty, utracił moralność jako taką. Następnym krokiem w niszczeniu tej religii było odejście od religii człowieka i przejście do tak zwanej religii ekologicznej, którego symbolem bardzo wyraźnym był, było to bóstwo Pachamama obnoszone po świątyniach katolickich w Rzymie. No zwierni, oto się okazało, że człowiek już nie jest centrum. Natura, przyroda stała się centrum wszechświata, a człowiek stał się jej wrogiem. I dlatego też człowiek musi się ukorzyć przed naturą i służyć naturze, ażeby natura nas nie karała koronawirusem. To w takim dużym skrócie. I to się słyszy W świątyniach. Tego nauczają nas pasterze. Usłyszymy o konieczności niechodzenia do kościoła, bo to będzie wypełnieniem miłości bliźniego, o konieczności wzięcia udziału w eksperymencie medycznym, o konieczności noszenia masek, o konieczności dezynfekcji, o konieczności segregacji śmieci. To są współczesne sakramenty. To ma tak naprawdę być dla człowieka jego, jego kultem, jego religią. Drodzy wierni, w tym całym wielkiej, w tej całym wielkim zamieszaniu apostazji, w której się znalazł świat współczesny, cóż mamy robić? Patrzymy na tych wielkich Machabeuszy, którzy wbrew tym potęgom politycznym i religijnym postanowili wszcząć powstanie i dzielnie walczyć o, re, o religię swoją i oddać życie za to. I tutaj śmiało możemy do tych Machabeuszy przyrównać założyciela naszego czcigodnego arcybiskupa Marcela Lefebvre'a. Chciałbym teraz w tym kazaniu przytoczyć jego tekst, który powstał dokładnie dwudziestego pierwszego listopada, czyli mamy rocznicę tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Jest to deklaracja arcybiskupa wobec tego, tej dewastacji wiary, która się dokonuje. On się tutaj wyraźnie opowiada w tej deklaracji po stronie wiary katolickiej i zarazem daje nam te wskazówki. Pozwólcie, że przytoczę ten tekst, bo jest piękny, a zarazem pocieszający i uspokajający dla nas. Arcybiskup mówi tak. Całym sercem i całą duszą należymy do Rzymu katolickiego, stróża wiary katolickiej oraz tradycji niezbędnych do jej zachowania, do wiecznego Rzymu, nauczyciela mądrości i prawdy. Odrzucamy natomiast i zawsze odrzucaliśmy pójście za Rzymem o tendencji neomodernistycznej i neoprotestanckiej, której, która wyraźnie zaznaczyła się podczas drugiego Soboru Watykańskiego, a po Soborze we wszystkich wynikających z niego, wynikających z niego reformach. Wszystkie one przyczyniły się i wciąż się przyczyniają do zniszczenia Kościoła, zrujnowania kapłaństwa, unicestwienia Najświętszej Ofiary i sakramentów, zaniku życia zakonnego, do nauczania na uniwersytetach, w seminariach i w katechizmach naturalizmu i tejardyzmu, które to prądy wywodzą się z liberalizmu i protestantyzmu, wielokrotnie potępianych przez uroczyste magisterium Kościoła.
Żadna władza, nawet najwyżej w hierarchii, nie może nas zmusić do porzucenia lub umniejszenia wiary katolickiej, którą to magisterium Kościoła jasno wykłada i wyznaje od ponad dziewiętnastu stuleci. Ale choćbyśmy my albo anioł z nieba głosił wam ponad to, cośmy wam głosili, niech będzie przeklęty. Czyż nie to powtarza nam dzisiaj Ojciec Święty? A jeżeli w jego słowach lub czynach, albo też w aktach dykasteriów dałoby się dostrzec jakieś sprzeczności, to wybieramy wówczas to, czego zawsze nauczano, i zamykamy uszy na niszczące Kościół nowinki. Nie można poważnie zmienić lex orandi, zasady reguły modlitwy, nie zmieniając jednocześnie lex credendi, reguły wiary. Nowej mszy odpowiada nowy katechizm, nowe kapłaństwo, nowe seminaria i uniwersytety. Charyzmatyczny Kościół odnowy w Duchu Świętym, wszystko to, co jest sprzeczne z katolicką prawowiernością i odwiecznym magisterium. Reforma ta, tkwiąca korzeniami w liberalizmie i protestantyzmie, jest całkowicie zatruta. Z herezji się wywodzi i do herezji prowadzi, nawet jeżeli nie wszystkie jej czyny są formalnie heretyckie. Jest zatem niemożliwe, by świadomy i wierny katolik miał tę reformę przyjąć lub poddać się jej w jakikolwiek sposób. Jedyna droga wierności Kościołowi i doktrynie katolickiej dla dobra naszych dusz to kategoryczne odrzucenie reformy. Dlatego też bez buntu, bez goryczy, ani utraty, ani urazy kontynuujemy nasze dzieło formacji kapłańskiej w świetle odwiecznej, odwiecznego magisterium, w przekonaniu, że jest to największa przysługa, jaką możemy oddać Kościołowi, papieżowi i przyszłym pokoleniom. Z tej przyczyny, w oczekiwaniu na, na chwilę, kiedy prawdziwe światło tradycji rozproszy ciemności zakrywające niebo nad wiecznym Rzymem, trzymamy się mocno tego, w co zawsze wierzono i co praktykowano w Kościele w zakresie wiary, moralności, liturgii, katechizmu, formacji kapłanów, struktury Kościoła, a co zostało skodyfikowane w księgach sprzed okresu modernistycznych wpływów Soboru. Jesteśmy przekonani, że postępując w ten sposób, z pomocą łaski Bożej, Najświętsza Maryja Panna, święty Józef i święty Pius Dziesiąty Zachowujemy wierność Kościołowi katolickiemu, wszystkim następcom świętego Piotra i pozostajemy fideles dispensatores mysteriorum Domini nostri Jesu Christi in Spiritu Sancto, wiernymi szafarzami tajemnic naszego Pana Jezusa Chrystusa w Duchu Świętym. Amen. Drodzy wierni, arcybiskup pokazał nam, że nie wolno wejść na jakikolwiek, wejść na drogę jakiegokolwiek kompromisu. Nie wolno w żaden sposób próbować łączyć te dwie rzeczywistości. Nie wolno nam w żaden sposób współpracować w niszczeniu Kościoła, nawet jeżeli będzie to współpraca z hierarchią katolicką. Drodzy wierni, potrzeba jasnego opowiedzenia się po właściwej stronie, po, właści- po stronie wiary katolickiej, po stronie tradycji katolickiej. Tak jak ci Machabeusze, oni doskonale wiedzieli, że wszelkiego rodzaju konszachty z poganami skończą się odejściem od wiary, utratą tożsamości, utratą kultury. Stąd ich niezachwiana walka od, aż do ostatniej kropli, ażeby przy wierze pozostać. My, katolicy, mamy też ten obowiązek. Mówią nam, jesteście nieposłuszni papieżowi. Owszem, jesteśmy mu nieposłuszni w dziele niszczenia Kościoła, ale przez to jesteśmy posłuszni wszystkim papieżom do czasów Soboru Watykańskiego drugiego, którzy, których zadaniem i troską było budowanie i rozszerzanie wiary katolickiej na całym świecie. Trzeba się opowiedzieć po jednej, po jednym czy drugim posłuszeństwie, po stronie jednego czy drugiego posłuszeństwa. Będąc posłusznym papieżom posoborowym, wypowiadamy posłuszeństwo Kościołowi katolickiemu. Stąd w tym momencie, w tych czasach trudnych musimy opowiedzieć się po stronie prawdy i po stronie wiary. Stąd, tak jak powiedziałem, wszelkiego rodzaju współpraca z nowym, z nowym porządkiem, z Kościołem Nowego Adwentu, z nową mszą, ale również i z indultem, który przecież jest po to, ażeby niszczyć tradycję katolicką, żeby dać pewne namiastki tylko liturgiczne, ale chronić wiernych przed prawdą katolicką, co zresztą zostało bardzo wyraźnie powiedziane od szesnastego lipca tego roku, bardzo jasno zostało zaznaczone przez papieża Franciszka, że tu nie ma miejsca dla tradycyjnego nauczania. Albo się przyjmie nową doktrynę, albo nie ma miejsca dla takiego człowieka w Kościele Nowego Adwentu. Taki ktoś jest ipso facto, trwając przy wierze katolickiej, ekskomunikowany, wyrzucony z kościoła, z, koś-, z kościoła Nowego Adwentu. Zwierni, cały ten projekt tak zwanej hermeneutyki ciągłości okazał się jednym wielkim fałszem, pewną pułapką, która była zastawiona, ale przecież widzimy, że nie ma tu żadnej ciągłości.
Jakaż jest ciągłość między doktryną katolicką a błędami, które były przez papieży tak stanowczo potępiane? Oto teraz się okazuje, że te błędy, takie jak ekumenizm, jak wolność sumienia, jak, jak wolność religijna, to, to wszystko się okazuje, teraz staje się pewnym nowym dogmatem, nowej religii. Dlatego też potrzeba odwagi i konsekwencji. Wszelki kompromis, wszelki brak konsekwencji będzie skutkował tym, że będziemy tracili wiarę katolicką i będziemy coraz bardziej staczali się właśnie w kierunku tego, tych nowych religii, religii człowieka, religii Pachamamy, ekologizmu i co tam jeszcze w ramach tych różnych mutacji nam czas przyniesie. Niech Najświętsza Maria Panna, pogromicielka wszystkich herezji, umocni nas do tego, żebyśmy niezależnie od tego, jakie będziemy musieli ponosić konsekwencje i ofiary, ażebyśmy wiernie trwali przy jej Synu, pod znakiem Jego krzyża i nie zachwiali się nigdy w żadnej sytuacji, niezależnie od tego, jakie próby i jakie doświadczenia będzie nam dane znosić. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.